Hej, dzisiaj mam dla Was sytuację, w której być może znajduje się część handlowców. Jak czasem z Wami rozmawiam na ten temat, akurat to mówicie, że no, zdarza się. Jesteś w pierwszej części rozmowy, czy telefonicznej, czy twarzą w twarz, czy na wideokonferencji, to nie ma znaczenia. Jakby jesteś ciekawy, chcesz zbadać ból klienta, chcesz przekonać się o tym, no, co mu się nie wiedzie, co nie idzie tak jak potrzeba, żeby móc później zaproponować rozwiązanie, którym jest Twoja usługa albo Twój produkt. I zauważasz jedną rzecz. Klient ucieka od odpowiedzi na istotne, ważne pytania. Zadajesz pytanie, słyszysz nie wiem, wie pan co, jest różnie, trudno to jakoś zdecydowanie określić, radzimy sobie, tak? Czyli Twoje pytania, nawet dobrze przygotowane wcześniej pytania, otwarte, pogłębiające, sądujące, no, nie dają odpowiedzi. A sztuką nie jest, podkreślam, zadawanie pytań, tylko uzyskiwanie na nie odpowiedzi. Mam dla Ciebie jeden fajny myk do przetestowania, żebyś częściej, nie mówię, że w 100%, ale zdecydowanie częściej uzyskiwał odpowiedzi na swoje pytania. Zanim zadasz to zasadnicze pytanie, powiedzmy, nazwijmy je pytaniem B. Zadaj pytanie A, takie przygotowujące, na które łatwo jest odpowiedzieć tak i które sprawia, że klient już mentalnie nastawia się bardziej na to, żeby odpowiedzieć Ci na pytanie. Załóżmy, że pytanie B, to o które tak naprawdę Ci chodzi, to jest pytanie, panie kliencie, no i jak wam wychodzą efekty tego, co robicie samodzielnie? Bo klient ci powiedział na przykład, że takie sprawy, jak twoja firma oferuje, to oni robią samodzielnie. Jak się wam to sprawdza? Jak wam to wychodzi? Jakie to daje efekty? To jest twoje pytanie B. I do tego wrzucasz pytanie A, które dam ci w dwóch wersjach, żebyś mógł potestować, mogła potestować w jednej i w drugiej. Pytanie A brzmi, czy mogę panu zadać pytanie? Czyli wyglądałoby to w ten sposób. Panie Marcinie, czy mogę panu zadać pytanie? Pewnie, proszę bardzo. Już się klient zgodził. Jak państwu wychodzą efekty tego, że robicie to oddolnie własnymi siłami? Mamy pewnego rodzaju w działaniu zasadę konsekwencji zaangażowania. No, powiedziałem, zapytałem, czy mogę zadać pytanie. Tak, proszę bardzo, więc skoro je zadałem, będzie większy imperatyw na to, żeby na nie odpowiedzieć. I teraz dla hardkorowców wersja A2, czyli druga wersja tego poprzedzającego pytania. Panie Marcinie, czy mogę panu zadać pytanie, na które wielu członków zarządu nie ma odwagi odpowiedzieć? I pytanie B. No i jak wam wychodzi to, że robicie to własnymi siłami? Przetestuj, sprawdź, u mnie działa genialnie. W zasadzie wszyscy moi rozmówcy, podejrzewam, że jak ja jestem w ich sytuacji, to też się pewnie na to zgadzam, bo jest to łagodne, grzeczne, kulturalne, jednocześnie daje tobie efekt w postaci odpowiedzi na pytanie, którego potrzebujesz. Przetestuj to i koniecznie daj mi znaka w komentarzach, jak ci to idzie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.